Tu serdecznie. Zaczynamy. Mapa The Anubis. Pojedynek dwóch składów paralitycznych. VIPERS kontra NSQ. Zobaczymy, kto dzisiaj wyjdzie na tej paraolimpiadzie lepiej. Kto wyjdzie dzisiaj zwycięsko z tych piasków, z tego Anubisa. Póki co będziemy oglądać chyba Rush na Bombsite'a, czyli standardową. Ej, mam do ciebie, komentujesz coś po tym meczu? O 20:30, młodziutki, a co tam potrzeba? Możemy się coś dogadać. Dawaj szybko, prośbę składaj. To się coś dogadamy. Myślałem, że będzie rush na bombsite'a, o dziwo tego rushu na bombsite'a nie ma, jest zejście do wody i będzie wejście pod pusty bombsite B, czyli Axemis na iglu. No fantastyczny call, o ile on go dał. Wygląda to fenomenalnie, gdyż bombsite B jest po prostu puściutki. Tam już Neptyk skład rozkłada się z paczką. Ta zaplantowana. Teraz rozbijają się po BS-ie chłopaki Stero, no i zobaczymy, czy uda im się wykończyć tą rundę zwycięsko. Czy jednak coś strolują, bo tu będzie odbijanie aż trójkowe od okolic konektora. Wjeżdża Fresco z ekipą, ale Alanek z dwoma fragami, Majaczki dokłada trzeciego, ale coś tutaj się posypało. Pada na Maksemis, pada Majaczki, pada Alanek, zostaje sam Haszczu w klaczu. Ten w sytuacji 1 na 2, no i udaje mu się tą rundę pistoletową ugrać. Gra tu bombsite'a tym razem przez mida od NSQ, więc widać Axemis tego playbooka ma całkiem, całkiem mocnego. Jak nie skoluje rushu B, jak nie skoluje rushu A, to skoluje rush mid do A. Więc naprawdę fantastyczne trzy taktyki dzisiaj widzieliśmy od tego zawodnika. Teraz Tomasz Coach, no widać to coachowskie doświadczenie, wychylenie przez smoka, prosta eliminacja i przy życiu zostaje Alanek. On ostatnio dwie eliminacje zrobił, teraz zaczyna od jednego fraga, ale Oliwier z defem, są fragi. Już wie Alanek, że Oliwier na pewno tej bomby nie defuje. 15 HP u Oliwiera, 11 u Alanka, dorzucane jakieś granaty. Oj, cofa się mocno Alanek, tylko czy on się tutaj nie przejedzie na tym? Jest def od Oliwiera, a jest też frag, ale on nie zdąży. Oliwier puścił defa. Dlaczego on to zrobił? Miał pół sekundy do zdefowania. Fenris, by the way, witam cię bardzo serdecznie na tym fantastycznym meczu, jakim jest VIPERS kontra NSQ. To są przyszłe VIPERS stylem gry. Pasuje mi do aktualnego, nie wiem, chyba FaZe. NSQ wygląda trochę jak Vitality, tutaj wszystko działa. Axemis, in-game leader, tak jak pewien Francuz w okularach, który lubi sobie taką załamkę ze Snacksem, że zajedzą się kebabami na śmierć, więc będą potrzebowali i nowego in-game leadera, którym będzie Axemis, i będą potrzebowali trenera, więc Tomasz Coach nadawałby się idealnie. A tu Fresco, widzimy, popisał się fantastycznym flashem. Będzie dorzucony jeszcze jeden, no troszeczkę się spóźnił z tym flashem. Majaczki, majaczki, czy on wyratuje? No NSQ jedzie. NSQ się ratuje pod bombside'em A. Zobaczcie Haszcza, co robi. Został Tomasz Coach.
Tomasz Coach, ty masz czas, żeby pisać ze mną na czacie i grać w gierkę? Ja pierdula, ty to jesteś niesamowity człowieku. W takim razie to jest podzielność uwagi. Zobaczmy, Tomasz Coach zaraz stanie na awku, żeby coś mi odpisać, bo słucha streama. Tylko Tomasz Coach, moje kole są spóźnione tak o półtorej rundy, nie? Więc jak dajesz info kolegom, że NSQ w 4 stoi pod B, to było półtorej rundy temu, więc teraz mogą stać już pod A. To trzeba brać na to, wiesz. Uwaga, oj, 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 było blisko, ale Alanek już drugiego misa z AWP nie dał. 9-11, bardzo ciekawa data, runęła pierwsza wieża. Oj, Alanek z fragiem, niestety go nie widziałem, bo byłem zajęty czymś ważniejszym. Alanek z drugim fragiem, Haszczu, no mówię, kolejny double kill od niego, czy usłyszy Snikiego, który już tam od maina wchodzi, paczka leży. Vipers, co wy robicie? Wy swoje barwy hańbicie. Dlatego jedyne prawdziwe Vipersy już za 25 minut u mnie na streamie. Będziemy Venom Vipers komentować w SEA Open, czyli ekipę, która jest 10 razy lepsza od ich podróby, która ma tylko Vipers w nazwie. Bo jakby zajebali Venom, to dostaliby pozew sądowy, więc jeżeli ktoś chce poglądać CS-a na wysokim poziomie, no to oczywiście zapraszam po meczu. Siema Szata, witam cię bardzo serdecznie. Zaprosiłbym cię na duo tego meczu, ale no kurwa, to jest jakaś porażka. Szkoda, żebyś głos stracił. Ja już się zgodziłem, więc <laughs> nie mów tak, bo cię przyjadą mikrokarem. Daj mi spokój. Na razie to przejeżdżają obok tego meczu na NSQ. Kengi, witam cię bardzo serdecznie na tej transmisji dla ludzi, którzy lubią patrzeć na dziwne rzeczy. A Felipso z fragiem! Oj, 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 Aksemis 1 i Aksemis ginie. Więc chyba szykuje się porażka NSQ. 4 na 3 zostaje Alanek i Haszczu. O tą dwójkę bym się nie martwił. Tak patrzę na Majaczkiego, to się zastanawiam, czy on wie w ogóle, że Anubisa gramy. No on może być bardziej kulą u nogi niż pomocnikiem aktualnie ekipy NSQ w tym klaczu. No i zobaczmy, NSQ cały czas dwójkowo przy bombsite B. Liczą, że na to B koniec końców Vipers podjedzie. Tego się za sekundkę... O, Aksemis napisał GG, czyli sprzedał kolegów. No to chuj ci w dupę, Aksemis. Powinieneś nam nie spoilerować tego, co się tutaj wydarzy. A Majaczki nawet fraga zdobył. A przed chwilą bardzo nieprzyjemnie się o nim wypowiadałem. No, on sam się o sobie tak musi wypowiadać, no przykro mi, nie ma innej możliwości. Ale Alanek tego nie kernął, Alanek, który dzisiaj pokazuje, że jest bogiem gierki. Alanek i Haszczu, a Haszczu, który wallhacka włączył od połowy gry. Ja w to nie wierzę, to musi być zwycięstwo. Chociaż NSQ, no jak widzimy, przeszło sobie do mida, bombsite B zostawili pusty. A Vipersi troszeczkę przysnęli, ale dzięki temu wchodzą na pusty BSB, więc zaraz zobaczymy, jak to się wykończy. Jak można wjebać na NSQ? No nie wjebali. Vipers wygrało.
Ale no, jak można stracić 11 rund na drużynę prowadzoną przez Axemisa, to jest bardzo ciekawe pytanie. A tu, no jeszcze taka flanka i trzech im cofnęło do me... Nie! Ja pierdolę, ale troll! Ale majaczki za lankiem odjebali, kurwa. Gówno, jebane, Haszczu 1 na 2, no jak wiemy, to Haszczu tego nie ugrał. Tomasz coach wykierował. Widać, że jest coachem. Haszczu, no jakby na raz defował, to może byłaby jakaś szansa. A tak jest.